Hej moi drodzy, dzisiaj mam dla was unpacking z wymianki z Flox. Dzisiaj do mnie przyszła 7 kwietnia, przyszła do mnie paczka od Flox z takim napisem. Jest napisane: cześć Noble Horse, tu Flox, pozdrawiam cię serdecznie. No i teraz otworzymy sobie tą paczkę. Tak żeby konia nie... Znaczy, no nie wiem, co tam jest, chyba, nie pamiętam szczerze mówiąc, ale koń chyba raczej. Bym czegoś nie przecięła, bo może to być ważne. Dobra, zaczniemy od listu, jeśli jest. Dobra. <laughs> Nie, wysłała tylko konia. Jest to wałach lipicański z firmy Mojo. Jeszcze dobrze sprawdzę, czy na pewno niczego więcej nie ma. Dlatego wam na razie nie pokażę, chyba że już widzieliście. Wysłała w takiej samej paczce jak ja, też z folią bąbelkową. No, jest to taki wałaszek. On idzie do mnie na customa, będzie stał w pozycji zwykłej. Poza tym muszę go przemalować, ponieważ konie firmy Mojo są zazwyczaj brzydko pomalowane. No. Taki pyszczek. Jest słodziaśny. Taki glutek mały. No, jego poza nie zaskoczyła mnie, ale jest bardzo fajny. Ja do Flox wysłałam też już konia. Mam nadzieję, że szybko dojdzie. No to właśnie coś takiego ona mi wysłała. Jego imię to Silo. I to będzie jego imię rodowodowe. Jakie imię dostanie stajenny, nad tym jeszcze pomyślę. No, także tyle. No i jeszcze taki kantarek od niej dostałam. Kantarek pewnie pójdzie na innego konia, bo jak mogliście zauważyć, ten jest trochę za mały na Silo. No, także konik dosyć fajny. Jak mówiłam, idzie na customa. Jeszcze tak pokażę dokładniej. No i wyostrz kamerę, bo nie chce mi się robić cięcia. Mój aparat jest często tak, że nie chce mu się wyostrzyć. O, jest. No ma tak brzydko pomalowane oczy. Ma pyskacza. Jest taki porysowany trochę. Ona mi pisała, że jest porysowany. Chciała nawet próbować zmyć te rysy. Ale powiedziałam, żeby zostawiła. No, także piękny ten koń nie jest, ale myślę, że jak zrobię customa, to będzie dużo ładniejszy. No także tyle, ja się z wami żegnam. No i cześć.